Trzymam za was kciuki za wasze złote medale.
Nie wiem, czy i co może mieć wspólnego pan Piotr Bukartyk z maratończykami czy piłką siatkową.
Ja myślę, że to jest jedna z nielicznych dyscyplin, która jest w stanie we mnie wzbudzić jakieś emocje.
Niemniej jednak jest to na pewno postać barwna i niezwykła. Bard Wielkopolski, grajek, jak sam o sobie mówi, autor niezwykłych, niebanalnych tekstów, w których patrzy na siebie i na rzeczywistość wokół z lotu ptaka.
Tym razem przy okazji mistrzostw oraz ultramaratonu krosowego Gwint zaprosili do Nowego Tomyśla polskiego barda Piotra Bukartyka. Bo przecież trzeba mieć ambicje.
Widzę, jaka piękna jest, oczy nasza znowu tak. Chce się płakać, normalnie chce się płakać. O, jaka piękna jest, oczy nasza znowu tak. Aż chce się płakać, płakać się chce, tylko na słowa.
Czy Piotr Bukartyk miał kiedykolwiek coś wspólnego z piłką siatkową lub maratonem?
Z maratonem y, przez chwilę z alkoholowym, ale to było bardzo dawno temu i nie trwało na szczęście długo, tak nie dobiegłem do końca. <laughs> Natomiast jeśli chodzi o piłkę siatkową, to moja szkoła podstawowa była dumna z tego, kiedy byłem no, uczniem szkoły podstawowej, że siatkarz Ireneusz Kłos skończył ją kilka lat wcześniej. Nie wiem, czy dzisiaj komukolwiek to nazwisko coś mówi. I Ciaszkiewicz był taki, to byli siatkarze z Gorzowa. Miałem pana od siatkówki, który życzył sobie zawsze, żebym obciął w końcu paznokcie. Ja chciałem grać na gitarze i zaczął grać w siatkówkę, bo był taki moment, że byłem wysoki, jak na podstawówkę. Natomiast nie byłem kompletnie predestynowany do gier zespołowych, bo w ogóle mnie to nie obchodziło i potrafiłem wszystko zepsuć naszemu trenerowi, bo
No jasne, każdy by chciał, żebyś była. Co to znowu za pytanie? Dla ciała kiedy gaśnie zapasem sił, dla duszy najłatwiejszym rozwiązaniem. To jasne, brakuje tu uwagi twej. A czy ci kiedyś przyszło na myśl, że kiedy nie Wiemy jej to, uciekamy od siebie i od siebie samych.
Natomiast miałem trochę do czynienia z piłką siatkową albo z osobami blisko z nią e, mm, związanymi. Mój były teść był szefem wyszkolenia Polskiego Związku Piłki Siatkowej, Andrzej Warych. Jeśli to słyszy, to pozdrawiam cię, Andrzejku. E,
Szczypińska pokazuje tatuaże. Jolanta Szczypińska była asystentka Jarosława Kaczyńskiego.
potrafię tam, odbiję no. Piłkę parę razy, ale nie wzięliby mnie do żadnej drużyny chyba.
Bo tak jest już, bo tak jest już, bo tak jest już, już, bo tak jest już, bo tak jest już, czy to tak jest już?
A komu lub czemu kibicuje Piotr Bukartyk? Interpretacja pojęcia kibic dowolna.
Szczerze mówiąc, trzymam kciuki za Roberta Kubicę, bo bardzo mi zaimponował tym, że po ciężkim wypadku w trakcie jednego sezonu wygrał te, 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 te W R C dwójkę i był w zasadzie mistrzem po siedmiu z dziesięciu zawodów, a dwóch z nich nie, u, nie ukończył, bo szedł na całość i po prostu rozwalał samochód. Mi to nie przeszkadza, że on rozwala samochody. To się nie dzieje na ulicy w ciągu dnia, tylko na strzeżonych, przygotowanych obiektach i ludzi, którzy, którzy idą na całość.
A mówią, że nie można tak, ktoś wytłumaczyć wciąż się stara, że ten cały wiary brak to też właściwie jakby wiara. Bo ten chłodem wieje, a gdzie chłód przechodzi w mróz, to też strony zawie, tu tak jest już.
Przy okazji Euro dwa tysiące dwanaście ogłoszono konkurs na hymn Euro. Czy nie myślał pan, żeby wziąć udział w konkursie na pieśń?
Ech, powiem szczerze, <laughs> że ani trochę z kilku względów. Po pierwsze, znam kulisy tego rodzaju imprez i wiem, że jakość utworu ma się nijak do, do późniejszych werdyktów. Kilka razy wziąłem udział w kilku konkursach. Nie chcę źle mówić o powszechnie znanych instytucjach, ale w konkursach, w których nagrody były pieniężne, udało mi się zdobyć pierwsze miejsce i nie uzyskałem pieniędzy, więc dawno temu zrezygnowałem z uczestnictwa w tego rodzaju przedsięwzięciach.
Trzymam za was kciuki za wasze złote medale.